Wyjdzie, bo to piąstkówki.
Szczególnie, szczególnie, że
Gdyby to były rękawice, to by się od razu zgodził. Ale że piąstkówki nawet we dwóch nie wyjdą.
e, Alan, już abstrahując od wszystkiego i też od tego, co powiedziałeś, no bo, no bo to nie była, to nie byłaby wtedy walka stricte sportowa, no to byłaby bardzo walka freakowa, ale też konflikt jest na tyle gruby, że no jest to poniekąd uzasadnione.
O kurwa.
Czy gdyby, mówimy teraz o przyszłych galach,
Ty, tysiąc złotych dostałem.
mówimy tutaj najbliższe do tego, do tego, bo tutaj macie swoją walkę sportową do ogarnięcia. E, czy walka dwóch, ty i ktoś jeszcze?
Tak, tylko ja wybiorę, wybiorę, wybiorę sobie takiego zawodnika w mojej wadze. Oczywiście nawet może być koło osiemdziesięciu kilo, może być lżejszy ode mnie, tylko którego ja wybiorę.
Ty, dzięki za tysiąc złotych. <laughs>
Bardzo chętnie.
Ale mówisz o tym, który będzie z tobą w drużynie.
Ale nie wiem, o jakiego kurwa królika chodzi.
Czy mówisz o... Do mikrofonu.
Dzięki, byku. Ale nie wiem, o jakiego kurwa królika chodzi.
Przepraszam. Ten, który będzie ze mną, w- będzie, będzie ze mną w drużynie. I wtedy bijemy się w K jeden na, na małe rękawice.
Więc no.
Dwóch na jednego, następną walkę.
Okej, czyli moi drodzy, no Malik Bukiet, nie? Jest, jest okazja, żeby to zrobić.
I zawodnika, którego ja wybiorę.
A mógłbyś zdradzić, kto by to był?
Chcecie tego, czy nie?
Nie zdradzę, nie zdradzę.
Cisza. Głośniej! O.
Nie no, raczej to, raczej to walka chyba taka
Dobrze, Denis, no to w takim wypadku nie pozostało...
Ja walk, ja walk nie odmawiam nigdy, także
o.
Okej.
no problem.
Nigdy nie odmawiasz.
Nie.
Kurczę. Dobrze, to gratuluję.
To może na gołe pięści zrobimy od razu, co?
Powiedziałem, że na gołe pięści to się może bić tam na, na ulicy i na swoich, na ustkawkach.
Dobra, piąstkówki, już nie świruj. Nie świruj.
<laughs> Denis się cieszy, że cokolwiek dostał. Spoko, dobrze. Czyli moi drodzy, no zobaczymy, to jeszcze oczywiście trzeba dogadać, zobaczymy, czy ktoś nie, z, jak to się mówi, nie obstra zbroi, ale na razie to wygląda tak, że jest potencjalna walka dwóch na
O, to się chyba z każdym chce napierdalać.
Dobra, dobra, słuchajcie teraz pytanie wprost.
jednego.
Czy chcecie, żeby w sobotę walka było dwóch na jeden w piąstkówkach?
O!
Już teraz? Już w Tauron Arenie?
Nie wiem, no możemy chyba spróbować, skoro tak.
Ale musicie krzyczeć o wiele głośniej.
Ale na piąstkówki. No nie wiem, ja nie słyszę nic,
A co za mną?
Musicie, musicie krzyczeć o wiele głośniej!
mordo, chyba że...
No i myślę, że w tym momencie ludzie na czacie też piszą, piszą, no w momencie, kiedy się oferuje taką walkę, ale powiem szczerze, Denis, tak, patrzę, że trochę się zarysowały, zarysowały się
No, powiem ci, że dwóch, dwóch w piąstkówkach, mordo, no to to już tak...
Nie ma problemu. To może zrobimy tak, ja pierw wyjdę z nim, ja pierw zrobię.
Dobra, po, po konferencji, słyszycie?